Halo, halo, witam Was serdecznie. Gryzor w pas się kłania. Dzisiaj kontynuujemy naszą wyprawę w świat StarCrafta, w niezbadane zakątki wszechświata. Także bardzo mi miło Was powitać ponownie na moim kanale. No i zobaczymy, co tam StarCraft dla nas przygotował. Tym razem misja trzecia, w której, tak jak tutaj główne zadania nam mówią, mamy przetrwać do czasu ewakuacji z tym oto tutaj artefaktem. Więc wysyłamy nasze jakże ładnie brzmiące E R K do pracy. Produkujemy sobie ze trzy następne oraz na początek trzeba by sobie rozbudować bazę. Jedną i drugą. Plus a, wpuszczamy tutaj.
Gotowy do akcji. E R K gotowy.
Wpuścimy sobie tutaj żołnierzy do naszych bunkrów.
Dołożyć komuś?
A ci niech tutaj sobie mm, pilnują mm, wejścia.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Mm, tak, ja sobie pograłem chwileczkę.
Rozbudowa ukończona.
Mm, chwileczkę sobie pograłem w jakieś tam singlowe misje, żeby ogarnąć tego StarCrafta, ponieważ tutaj przy nagrywaniu filmików ciężko by było, e, znaczy brzydko to by wyglądało, takie lamienie. E, także, także troszeczkę już wiem, e, o co biega, jeżeli chodzi o samą e, obsługę tej gry. No i o wiele, o wiele przyjemniej już się gra w tej chwili.
Rozbudowa ukończona.
Oczywiście nie jestem żadnym ogarem, e, nie... O! Zergowie atakują. Jeszcze nie, e, żadnych trików, sztuczek tutaj się nie spodziewajcie. Raczej będzie to wprowadzenie do Heart of the Swarm, który niebawem się ukaże. Mm.
Baza jest atakowana.
Ale dobrze, do rzeczy. Budujmy sobie tutaj, brońmy tą bazę. Zergowie już nas atakują.
bez opamiętania, że tak się wyrażę. No i fajnie, no. Zergowie, yy, bardzo krwiożercza rasa, yy, podobna do
Weź kilka E R K i napraw te bunkry.
yy, rasy obcych z serii, no wiadomo jakiej, Aliens. A, także, o, tutaj wejdźmy żołnierzami.
Czekałem na Do wszystkich, którzy nas słyszą.
Nie.
Zostaliśmy przygwożdżeni w pobliżu pogranicznych rubieży. Potrzebne wsparcie!
Tak, potrzebne wsparcie. Zobaczymy, co się stanie, jak, jak
Uwaga, idzie się!
Za mało minerałów.
postawię
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
za mało minerałów.
Wydasz jakiś...
Dobra, więc rasa obcych atakuje naszą bazę, w której trzymamy przejęty artefakt Xel'Nagi.
Dołożyć komuś? Się robi.
No i tym sposobem,
Dajemy czadu!
tym sposobem będziemy mogli przeprowadzić, uzyskać jakąś e, przewagę technologiczną we, we wszechświecie.
Tempo, tempo, tempo! Jasne? Lepiej, żebym tego nie żałował. Rozkaz otrzymany.
Oczywiście teranie też są podzieleni na różne klany, odłamy i, i walczą tutaj między sobą.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
My sterujemy akurat, jeżeli chodzi o Terran, sterujemy taką, e, z takim jakby, nie wiem, jak ich nazwać, buntownikami, e, którzy dzielnie stawiają czoło reżimowi
Biorę się za to. Myślałem, że już po nas. Szeregu, chłopaki. Mam to. Gotowy do akcji. Załatwione.
e, Arcturusa Mengska.
Się wie.
Się wie, idziemy tutaj. Ciągle nas tutaj atakują.
Dołożyć komu? Wydasz jakiś rozkaz?
Tu chłopców wsadzimy do środka. I pierwszym naszym krokiem będzie postawienie tutaj większej ilości a, magazynów.
Nie mogę tutaj budować.
Tak, żeby,
Wykrywam wielu przeciwników w powietrzu.
żebyśmy mogli wyprodukować odrobinę większą armię.
Przewidywany czas przybycia? Już do cholery!
Już do cholery przeciwnicy przybyli?
Czekałem na ciebie.
Ojej. Dobrze, wypróbujmy sobie jeszcze jednego.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
No. Już się budują magazyny dodatkowe. Mamy obsadzonych żołnierzy tutaj.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Dołożyć komuś?
Postawiłbym jeszcze jedną wieżyczkę, tak żebyśmy z powietrza nie byli e, przyatakowani. O właśnie, już jesteśmy. Aj, troszeczkę za późno. Ale dobrze, tu chłopcy już może mogą naprawić zniszczenia. Tak. Ten E R K niech tutaj... Co to skrót E R K w ogóle? Badziewny jakiś. Niech on tutaj postawi jeszcze jedną wieżyczkę przeciwlotniczą. A ten E R K niech tutaj nam przyjdzie i pomoże w wydobyciu. Nie, niech on stoi sobie tutaj.
Albo niech zbuduje właśnie w czasach, <laughs> w czasie nadgodzin, <laughs> niech se postawi nie bunkier. W nadgodzinach niech se postawi, gdzie to jest? Nie bunkier, tylko magazynki niech tu stawia. Eee, Okej. Tutaj produkcja niech się rozwija. Aha. Osiągnięcia. Co zauważyłem?
Za mało minerałów.
Bardzo istotną sprawą, jeżeli chodzi o wytrzymałość naszych jednostek bojowych, jest e, tutaj w stacji inżynieryjnej mm, rozwijanie badań nad różnymi upgrade'ami do naszej broni, do naszych pancerzy, tak żebyśmy, tak żebyśmy mogli jakby supportować naszych, mm, naszych żołnierzy.
Baza jest atakowana.
I powiem wam szczerze, że o wiele, o wiele, o wiele lepiej wypadają takie jednostki zupgrade'owane odrobinę niż takie, już nawet z samym pancerzem, o wiele większą przeżywalność mają niż takie czyste, wychodzące prosto z koszarów.
Baza.
No ale dobra, pro...
Mayday! Mayday! Wpadliśmy w pułapkę zergów!
produkowano. Ojoj, ojoj.
Zagrzebały się wokół nas! Jeśli możecie tu dotrzeć, pomóżcie nam!
Tak. W pułapce zergów jest niezbyt fajnie.
Czekałem na ciebie.
A ten... Ojoj. Szybko, szybko, szybko naprawiaj. Eee, I udało się.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
No, bunkier nam. Nie, ty tutaj, chłopie. Muszę popracować nad jeszcze markowaniem tutaj tych wszystkich moich jednostek, ponieważ to jest element, którego mm,
Gotowy do akcji.
Baza jest atakowana.
troszeczkę nie ogarniam. Ojej, to nas zaskoczyli.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
No już po bunkrach. A może i nie?
Jazda! Tempo, tempo, tempo!
No popatrzcie. Dobra. A co my tu zaatakowaliśmy? Pa- panocki moje. Tu fajny motyw z opuszczaniem magazynów pod ziemię. Możemy je zagrzebać. Także gdybyśmy w późniejszych misjach powiedzmy nie mieli miejsca zbytnio, możemy sobie tutaj zabunkrować pod ziemię te magazyny, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Wtedy po tych, po tych magazynach mogą przejeżdżać różne jednostki. Tak żeby, także tutaj komunikacja w bazie jest bardzo usprawniona w tym momencie. Dobra, tu chłopaki czekają na rozkazy. Natomiast my tutaj zacznijmy może produkcję. Jeszcze nie opanowałem dokładnie momentu, znaczy proporcji, w jakich powinni, powinny być produkowani lekarze i, i, i zwykłe oddziały. To muszę jeszcze empirycznie, że tak powiem, sprawdzić.
Wystraszyłeś mnie!
Dobrze, chłopak, ty produkujesz nie magazyn, ty wyprodukujesz tutaj bunkier.
Ulepszenie opracowane.
Mm. A ty miś, misiu. <laughs> Ty misiu będziesz tutaj naprawiał te bunkry. Okej. Tu jesteśmy zabezpieczeni, z tej strony też. Mm. No i co? Produkujmy sobie. Ojej, ojej.
Nie mogę się doczekać.
Jest już lekarz.
No. Okej. Dobrze. Rozwój, rozwój, rozwój broni, ponieważ to, tak jak mówiłem, bardzo istotna sprawa, żeby tutaj prowadzić ciągle badania technologiczne nad, nad nowymi broniami. Tutaj mam wszystko zrobione, ok.
Wydasz jakiś rozkaz?
Chłopcy tutaj czekają z lekarzami i tą armię może będziemy tutaj gromadzić.
Jest już lekarz.
Z tego, w tym punkt zborny ustawimy sobie e, tutaj na środku, z tej, z tych koszar, też tutaj.
Dołożyć komuś?
Dobra. Co ten E R K robi? Zaraz, on mi nie markuje go? Markuje. Hmm.
Tempo, tempo, tempo!
Dobrze, może po, niech on postawi nam jeszcze jedną wieżyczkę.
Jest, szefie!
W razie W. Tutaj bunkry obsadzone.
Gotowy do akcji.
Tych nie będę obsadzał na razie, ponieważ no, no tutaj atakują, przychodzą. E, e. Oj, tutaj muszę naszych uwolnić, dobra. Mm. To więc tak, może wyślę
W szeregu, chłopaki. Czekałem na ciebie.
tą ekipę. O, tak fajnie. No nie podjadą do mnie, nie podjadą. Okej, wysyłamy tą ekipę,
Jasne? Dlaczego nie?
żeby uwolniła naszych. Troszeczkę wzbogacimy sobie nasze zasoby.
Siebie.
Ojej.
Co się dzieje?
Ja bym tutaj troszeczkę więcej gazu <clears throat> powydobywał.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Jeszcze trochę, chłopcy. Nasz transport jest już w drodze.
Wziąłem. Tak jest, komandorze. Dawaj!
Fajnie to wszystko wygląda. Ja szczerze mówiąc to bardziej skłaniałbym się ku grom w ogóle w takich settingu, w settingu fantasy, bardziej historycznym niż w takim przyszłościowym science fiction, ale naprawdę tutaj sta- świat StarCrafta bardzo przypadł mi do gustu.
W porządku. Tak jest. Się robi. Oczywiście. Nie mogę się doczekać. O rany, jak się cieszę, że was widzę!
Być może też dlatego, że mm, przeżywam swego rodzaju zmęczenie już w tej chwili e, całym uniwersum, e, uniwersum Star Wars, Gwiezdnych Wojen.
Czekajcie! Idziemy z wami! Załatwione. Dlaczego nie? Siebie.
No, jakoś tak z wiekiem coraz, coraz mniej mi się to uniwersum podoba i, i jakby nie, nie czuję pociągu do, do, do jakby
Biorę się za to. Dawaj! Uwaga, idzie się!
zagłębiania się w szczegóły świata Gwiezdnych Wojen.
Potrzebujemy natychmiastowego wsparcia. Otaczają nas wrogowie!
To dlatego StarCraft w tej chwili bardzo fajnie mi przypasował.
Czy ktoś mnie słyszy?
Ja wiem, że troszeczkę nie po czasie, bo, bo, bo jakby już jest dosyć leciwą produkcją, jeżeli chodzi o,
Tak jest. Rewelacja. Mam to.
o plany wydawnicze wszystkich firm.
Rozkaz otrzymany.
No naprawdę w tej chwili świat growy strasznie za, zapieprza, <laughs> że tak się wyrażę głupio.
Dziękujemy za pomoc. Jesteśmy z tobą, Raynor. Się robi.
No te gry wychodzą w tempie natychmiastowym, natychmiastowym, porażającym tempie.
Nie mogę się doczekać. Tylko spokojnie, coś się tak napali. Potwierdzam.
A jest ich strasznie dużo. A nie wszystkie gry naprawdę mają nam cokolwiek do zaoferowania fajnego.
Nie mogę się doczekać. Czekałem na ciebie.
Sama idea Kickstartera, jakkolwiek nie byłaby fajna dla, dla mnie, to niestety, niestety nie...
Przydałaby się nam pomoc.
Tam widzę, że to jest sposób dla małych firm, niekoniecznie które chcą stworzyć dobrą grę, to są ludzie, którzy bardziej, moim zdaniem, chcą po prostu szybko zarobić, zebrać pieniądze od ludzi i wypuścić jakiś chłam.
Wydasz jakiś rozkaz?
To samo tyczy się wypuszczania w, w ostatnim czasie wszystkich beta wersji gier płatnych, takie closed beta płatne.
Dołożyć komuś? Przyjąłem.
Bardzo mi się nie podoba ta praktyka. Fajnie sobie pograć, ja też gram w płatne beta testy czasami, w dobre produkcje jakieś, natomiast ten trend zapłacenia za betę naprawdę, naprawdę jest to, jest to coś niedobrego dla, dla graczy, a, a właśnie twórcom powinno być,
Lepiej, żebym tego nie żałował. Szeregu, chłopaki. Lepiej, żebym tego nie żałował.
powinno zależeć właśnie na, na, na dobrze graczy.
Dlaczego nie?
Niestety tak nie jest, cóż, żyjemy w czasach kapitalizmu i od tego już się niestety nie da uciec, także albo, albo się wbijemy i będziemy żyli w świecie kapitalistycznym ze wszystkimi wadami oraz zaletami, bo są też i takie, albo po prostu, nie wiem, wyprowadźmy się do lasu. Okej, ale wróćmy do świata StarCrafta. Tutaj nic się nie dzieje w koszarach. Nic tu nie, się nie produkuje, nie wiem czemu.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
O i właśnie, i magazyny. I w tym momencie bierzemy tego pana, tu E R K i będzie stawiał nam magazynki tutaj. No łatwo się chyba wybronić tutaj w tej misji, nie wiem. Na razie nic tu się specjalnego nie dzieje.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Drugi. Aj, tak, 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 tak.
Szeregu, chłopaki. Jazda!
Zmasowany atak zergów.
Mam to.
Odnośnie samych zergów może opowiem co nieco, ponieważ no, geneza powstania tej rasy jest dosyć ciekawa. Mianowicie rasa Xel'Naga, ta starożytna rasa, która przemierzała w odległej przeszłości kosmos w poszukiwaniu, no i jej celem Xel'Nagi jakby było stworzenie rasy idealnej. Była to rasa dosyć bardzo za, zaawansowana technologicznie, także rozwój cywilizacyjny stał na bardzo wysokim poziomie, ale oni w swoich statkach przemierzali wszechświat właśnie i eksperymentowali na napotkanych organizmach.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
No i pewnego razu trafili na planetę Zerus, a bardzo jałową planetę, w której, na której odkryli właściwie tylko i wyłącznie bakterie.
Gotowy do akcji.
No i
Potrzebne dodatkowe magazyny.
postanowili, jakby stwierdzili, że będzie to niewielka, niewielka ingerencja, magazyn, przepraszam, postawię, niewielka ingerencja w cały ekosystem tej planety, ponieważ, no wiadomo, tylko bakterie na, na planecie.
Wytrzymajcie jeszcze chwilę. Wkrótce będziemy się stąd zbierać.
E, No i postanowili przyspieszyć troszeczkę rozwój tych bakterii i zobaczyć, co się stanie.
Czekałem na ciebie.
No i co się stało? Stworzyli właśnie zergów. E, Podczas tego przyspieszonego rozwoju te bakterie ewoluowały właśnie w takie krwiożercze bestie i w, w, podczas powstawania roju tak zwanego wytworzyły te bakterie już rozwinięte w przyspieszonym tempie, wytworzyły coś takiego, co się nazywa nadświadomość, która właśnie całym tym rojem zergów straszliwych, krwiożerczych zawiaduje.
Wydasz jakiś rozkaz? Lepiej, żebym tego nie żałował. Nie mogę się doczekać.
Podstawową cechą zergów, która właściwie bardzo później zaintrygowała samą Xel'Nagę, było co? Było to, że mogli mm, jakby wchłaniać D N A obcych organizmów i to bardzo jakby tutaj Xel'Nagę zaintrygowało.
Jest już lekarz.
No ale co? Jak to w życiu bywa? Nadświadomość, która tym rojem zawiadywała, niestety postanowiła wziąć losy zergów, czyli swojego ludu, we własne ręce.
Gotowy do akcji. Komu spuścić manto?
Zerwali kontakt z Xel'Nagą, a następnie zaatakowali i zniszczyli swoich twórców.
Jest już lekarz.
Także w ten sposób naprawdę, naprawdę starożytna cywilizacja poszła z dymem.
Ktoś mnie wzywał?
<laughs> Natomiast Xel'Naga, przepraszam, Zergowie wchłonili wszystkie zdobycze, zdobycze technologiczne.
Dołożyć komuś?
Jest już lekarz?
Przede wszystkim skupili się na przyswojeniu sobie informacji odnośnie D N A i biologii, której, i tej wiedzy biologicznej, którą znali, znała Xel'Naga. Także wchłonięcie Xel'Nagi doprowadziło do powstania krwiożerczego roju zergów, którzy od tej pory przemierzają wszechświat i infekują wszystkie napotkane planety, tylko po to, żeby jakby się groma-, rozwijać i, i no, istnieje takie samo w sobie dla samego zniszczenia. No, ciekawa sprawa. Co ważniejsze, we wszechświecie mm, żyją też protosowie, jak wiemy, ze świata StarCrafta, którzy ścigają, ścigają e, e, zergów. No i dlatego też mm, będzie o czym opowiadać w przyszłych odcinkach. Ta misja może jest mało dynamiczna w tej chwili, to tyle o, odnośnie historii na dzisiaj. Ta misja jest może mało dynamiczna, ponieważ tu się musimy obronić tylko w bazie. No ale cóż, no, no taka misja jest troszeczkę jeszcze chyba wprowadzająca. Dobrze, czterech. Tutaj wprowadzająca w świat. <clears throat>
Twoje E R K są atakowane.
W świat StarCrafta drugiego. Tak, dodatkowe zadania. Dodatkowe zadania, zadania mam już wykonane i z tego, co zdążyłem się zorientować, one potem <clears throat> dają nam wykonywanie tych zadań wszystkich dodatkowych, daje nam punkty, punkty badań nad, powiedzmy, zergami, zależy z kim walczymy. I, i te punkty możemy potem zużyć do, nie wiem, wynajdywania różnych upgrade'ów kolejnych i potem korzystania z nich w, w, powiedzmy w upgrade'zie bunkrów bądź w upgrade'zie, upgrade'zie naszych jednostek.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
No, bardzo ciekawy system. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało w dalszej części rozgrywki. Na razie tutaj chodźmy i grommy tą krwiożerczą rasę zergów.
Komandorze, tu Matt Horner. Niech pan wytrzyma. Odsiecz się zbliża.
Spokojnie, Matt. Bez pośpiechu.
Swoją drogą jestem ciekaw, jak wygląda kampania zergów od strony fabularnej, ponieważ no, no tutaj są teranie, czyli ludzie
Wydasz jakiś rozkaz?
Baza Twoje E R K są atakowane.
wygnani z ziemi dawno, dawno temu. No i jest to dla mnie jakby zrozumiałe. O co? Come on. <laughs> Natomiast kampania zergów, ta nadświadomość, za zarządzanie całym systemem, no zobaczymy.
Baza jest atakowana.
Bardzo ciekawie się to e, zapowiada. Dobrze, baza jest atakowana. A my co?
Lepiej poślijcie po worki na ciała.
Chyba wy poślijcie po worki na ciała zergów, ponieważ zaraz setki z nich będziemy zbierać. Aha. Smacznego. Kawka jak zwykle przy graniu.
Gotowy do akcji.
Gotowy do akcji. Czyli tak, odsiecz nadeszła. Tak jak widzimy, rozwałka niesamowita. Artefakt Xelnagi w posiadaniu naszym, czyli Jima Raynora.
Przybyła odsiecz. Jest tam jeszcze ktoś żywy?
Dobrze cię widzieć, Matt. Witam na imprezie.
Cieszę się, że dotarliśmy na czas, komandorze. A teraz zabierzemy was stąd.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Tak. Więc wygraliśmy tą misję, oczywiście tak. Czas misji w dwadzieścia minut. U, obrobiliśmy się z całą Xelnagą. Zniszczone wylęgarnie zero na osiem. Uuu, tutaj mogliśmy jeszcze coś po, podziałać, ale to na hardzie. Obiecuję, że będę kiedyś to przechodził na hardzie. Uratowanie oddziałów rebeliantów trzy na trzy, bardzo fajnie. I achievementy, godzina zero. Wszystkie zadania. Mm. O, i tutaj zabunkrowani, taki achievement fajny. Ukończ misję godzina zero na poziomie normalnym, bez utraty lub złomowania budowli. E, nie wiem, o co chodzi ze złomowaniem budowli, mniejsza o to. Na tą chwilę dziękuję Wam serdecznie za towarzyszenie mi podczas trzeciej misji mm, ze świata StarCrafta. E, już niebawem następne odcinki. Ja podejrzewam, że będę przyspieszał, może po dwie misje będę nagrywał, żeby nam to nie zeszło do, do Świąt Bożego Narodzenia znowu z tym StarCraftem. Ale bardzo miło było mi Was gościć u mnie na kanale. Zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam na StarCrafta, na Skyrima oraz już niedługo coś nowego, ale o tym przekonacie się subskrybując i zaglądając na mój kanał. Dziękuję Wam serdecznie, do jutra, cześć!